Hołownia mówi, że Polska potrzebuje zmiany, a nie kolejnej zamiany. Czy prezydent powinien być tylko symbolem, czy prawdziwym liderem? Jak powinna wyglądać prezydentura dwudziestego pierwszego wieku? Czy Polska potrzebuje nowego podejścia, czy tylko zamiany jednych twarzy na drugie? Czy prezydent ma być strażnikiem interesów partii, czy głosem obywateli? Czas na realne działanie, a nie kolejne puste obietnice. Posłuchaj tego mocnego przekazu i zdecyduj, jaka przyszłość czeka Pałac Prezydencki. Subskrybuj, bądź na bieżąco.
Nie potrzebujemy w pałacu zamiany, potrzebujemy zmiany. Potrzebujemy kogoś, kto rzeczywiście pomoże wszystkim nam przejść przez ten zakręt, w który dzisiaj świat wchodzi. Kto spokojnie, bezpiecznie, suchą nogą przeprowadzi to wspaniałe dziedzictwo Polski, wspaniałego kraju, wspaniałych ludzi w ten nowy etap, który stoi dzisiaj przed nami. Nie potrzebujemy dzisiaj ani zastępcy premiera, ani zastępcy przewodniczącego. Potrzebujemy prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Kogoś, kto wie, jak działa państwo, kto od rana do wieczora czuje i wie i chce pracować nad tym, żeby to państwo działało tak, jak powinno. Kto jest oddany służbie państwu, kto rozumie, czym jest dzisiaj Polska. Bardzo liczę na to, że ten start kampanii, tak jak powiedziałem, w, tak naprawdę dopiero teraz ją startujemy. Muszę Państwu powiedzieć, tu się dzieliłem przed chwilą z jednym z reporterów wrażeniami w, z pierwszych dwóch, trzech dni poza Sejmem. Słuchajcie, to często jest bardzo wirtualny świat. Te spory, które tu się toczą, w ogóle nie dotykają dzisiaj ludzi. To jest kolejny show, kolejne wnioski formalne, które służą tylko temu, żeby zaistnieć i mieć lajki, a ludzie naprawdę dzisiaj troszczą się o swoje bezpieczeństwo. Pojedźcie w te wszystkie miejsca, w które teraz jeżdżę i w które będę jeździł. Posłuchajcie, co dzisiaj im gra w sercach. Będę walczył do ostatniej chwili o to, żeby Polska była Polską, żeby Polska była, y, mogła wykorzystywać cały swój potencjał, który wypracowała. Będę walczył z tymi, i to też zapowiadam, do ostatniej kropli politycznej krwi będę walczył z tymi, którzy dzisiaj, którzy dzisiaj próbują poprowadzić nas na wschód, którzy dzisiaj nie umieją odpowiedzieć na najprostsze pytania, a to jest czas, kiedy trzeba mieć odpowiedź bardzo konkretną na proste pytania, a nie uciekać przed pytaniami. Wyobrażacie sobie, że ktoś taki będzie negocjował z Putinem, z którym podobno chce negocjować? Że z Trumpem usiądzie do stołu? A może wtedy też ucieknie i powie, że Trump albo Putin zadają mu głupie pytania. O ile kiedykolwiek będzie chciał z nimi rozmawiać. Dziś nie potrzebujemy prezydenta niemoty, nie potrzebujemy prezydenta Katarynki, nie potrzebujemy prezydenta gwiazdy TikToka. Potrzebujemy prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Chodźcie ze mną po zmianę. Po zmianę, nie po zamianę.
Na koniec, a raczej na początek, chciałbym jeszcze raz podziękować koledze Władkowi, Polskiemu Stronnictwu Ludowemu. Są na wszystkich spotkaniach, bardzo mocno włączyli się w zbiórkę podpisów, prawie dwieście tysięcy podpisów to oni zebrali, więc mam też taką małą prośbę do wszystkich tych mędrców, którzy chodzą dzisiaj po mediach i mówią, o na pewno ten sojusz już się rozpadł, o na pewno P S L nie pomaga, o na pewno to tylko taktyczna podgrywka, żeby zaraz zrezygnować. Kochani, jesteśmy tutaj, żeby powiedzieć, nie słuchajcie tych głupot. Po pierwsze jesteśmy razem, po drugie razem walczymy o to, co dla nas jest ważne, po trzecie nie będzie żadnej rezygnacji, żadnego przekazywania głosów komukolwiek w pierwszej turze, żadnych taktycznych wybiegów. Ja naprawdę wierzę. Ja naprawdę wierzę w to, co robię i mam nadzieję, że w te dwa miesiące uda mi się przekonać kilka milionów obywateli Rzeczpospolitej, żeby uwierzyli w tę zmianę razem ze mną, razem z nami. Nie będę cytował tutaj pana prezydenta, kiedy cytował angielskie powiedzenie w sprawie tego, kiedy poznaje się przyjaciół, bo możecie to państwo sobie zobaczyć w internecie. A teraz mojego prawdziwego przyjaciela, Władka Kosiniaka-Kamysza, proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, marszałek Szymon Hołownia w najlepszej formie, w życiowej formie, bo życiowa misja. E, po pierwsze, myślę, powiem w imieniu nas wszystkich, tak jak tu jesteśmy, setek tysięcy, milionów, jesteśmy bardzo dumni z ciebie. E, jesteśmy bardzo dumni z tego, jak startujesz w tych wyborach. Jesteśmy dumni z tego, jak bardzo mocno wierzysz w to, że jesteś w stanie zmienić Polskę i masz do tego pełną determinację. Bez tej wielkiej wiary, która musi najpierw być w kandydacie. Musi być w osobie, która ma pełną świadomość wyborów, w których bierze udział i miejsca, o które się ubiega, nie ma nigdy zwycięstwa. Najpierw kandydat sam musi w pełni być przekonany, wierzyć, nie robić tego w sposób koniunkturalny, nie robić tego dla zdobycia siły swojej formacji politycznej, tylko rob, robi to i wyłącznie w tym celu, żeby zmienić Polskę, żeby być najlepszym w historii prezydentem Rzeczpospolitej. Szymon Hołownia będzie najlepszym prezydentem Rzeczpospolitej. Dlaczego? Bo to nie jest e, tylko i wyłącznie hasło, to, nie, to jest potwierdzone e, pewną analizą, którą ja w skrócie spróbuję wam, e, szanowni państwo, przedstawić. E, po pierwsze, ma odwagę. Nie da się być w tak trudnych czasach, szczególnie w tak trudnych czasach, w ogóle nie da się być prezydentem Rzeczpospolitej bez posiadania odwagi. Odwagi do startu, odwagi do brania odpowiedzialności, odwagi do podejmowania decyzji. To nie jest decyzja często, która dotyczy Tylko i wyłącznie akceptację ustaw. To są decyzje w stanie bezpośredniego zagrożenia funkcjonowania państwa polskiego, o jego byciu lub niebyciu. To są decyzje o życiu milionów Polaków. To są decyzje o fundamentalnym znaczeniu dla historii i przyszłości państwa polskiego, dla naszej tradycji, dla nas, te, tego, w co wierzymy, dla naszych rodzin. Więc trzeba mieć wielką odwagę, żeby dziś startować w wyborach prezydenckich. Jeżeli ma się odwagę i świadomość, bo nie mylcie odwagi z brawurą, bo ja widzę wielu brawurowych kandydatów, a jest jeden tylko odważny, prawdziwie odważny, który bierze odpowiedzialność. Bo brawury w historii Polski, bo brawu, brawury w historii Polski nam niestety nie brakowało i, i mieliśmy liderów brawurowych, ale e, losy później i skutki tej brawury były fatalne nie dla nich samych zawsze, ale dla nas wszystkich jako wspólnoty narodowej. Czyli jest odwaga. Drugie, coś, czego pięć lat temu jeszcze nie mogliśmy powiedzieć. Jest doświadczenie. Jest odpowiedzialność, jest branie tego doświadczenia i tej odpowiedzialności na siebie, podejmowanie decyzji. Dzisiaj pełni funkcję drugiej osoby w państwie. Zmienił oblicze polskiego parlamentaryzmu. Nikt w historii nie zmienił tak bardzo oblicza polskiego parlamentaryzmu. Nikt go tak bardzo nie otworzył. Nikt bardzo tak w taki sposób nie podszedł też do szacunku do opozycji, do innych głosów. E, powiem, my mieliśmy nawet taką chęć po ośmiu latach, gdzie byliśmy upokarzani w opozycji. Wyłączano nam mikrofon sekundę w tym momencie, kiedy wybijał gong. Dzisiaj jest ta możliwość inna. Każdy ma prawo się wypowiedzieć. Ustawy są rozpatrywane opozycji. Tego przez ostatnie osiem lat nie było. I gdyby nie Szymon Hołownia był dzisiaj marszałkiem, to myślę, że w tej walce dwóch obozów, które oko za oko, ząb za ząb, tą zasadę kierują się od wielu, wielu lat, to byśmy mieli dzisiaj parlamentaryzm zaostrzony do granic wytrzymałości. A mamy parlament otwarty, parlament słuchający, ale jednoznacznie stojący po stronie bezpiecznej Polski w Europie. I to jest fundament tego doświadczenia, które ja już z perspektywy też czasu spędzonego w polityce doceniam u Szymona Hołowni. To jest doświadczenie, które daje mu prawo do tego, żeby podejmować odpowiedzialność w trudniejszym historii momencie po osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce, a może po zakończeniu drugiej wojny światowej. Bo najbliższe lata to będą, ta, lata tej prezydentury to będzie taka odpowiedzialność. To będzie największa odpowiedzialność po zakończeniu drugiej wojny światowej. I teraz to nie mówię jako poseł, parlamentarzysta, mówię z tym doświadczeniem ministra obrony narodowej, spotkań z wieloma i wiem, że te pięć lat będzie najtrudniejsze pod tym względem za, za zabezpieczenia Polski i naszej siły w sojuszach. Więc to jest wielkie zadanie dla prezydenta. Mamy odwagę, mamy doświadczenie i mamy nieudawaną.
Prawdziwą, wielką miłość do Polski, ojczyzny naszej, do wszystkich naszych rodaków i zrozumienie jej potrzeb. Bez tej autentycznej miłości do Polski, do autentycznego zrozumienia dla różnorodności nas wszystkich, naszych poglądów, światopoglądów, szacunku dla tradycji, ale nie odbierania prawa tym, którzy myślą inaczej. Szacunku dla osób na przykład wierzących, ale też dania szansy na swoje postawy tym, którzy inna, w inny sposób szukają odniesienia, szukają wsparcia i wzmocnienia. Czyli realizowania najpiękniejszego tekstu w ustawach polskich, preambuły Konstytucji Rzeczpospolitej. Dobro, sprawiedliwość, piękno, te zasady, wartości konstytucyjne, bo zawarte w, parle, w preambule Konstytucji są obecne w działalności, nie w deklaracji. To nie zawsze jest popularne, to często spotyka się z hejtem, bo to jest szacunek dla każdego z nas. Dla jedności, dla różnorodności Polski. Różnorodność i jedność Polski była naszą siłą. Albo na bazie tej siły zbudujemy wielką Rzeczpospolitą, albo w wojnie polsko-polskiej pogrążymy się do końca.